Czy w kanonie religii chrześcijańskiej istniał smok, który próbował pożreć Jezusa? Objawienie świętego Jana, rozdział 12. Ten fragment przedstawia wielkiego ognistego smoka z 7 głowami, 10 rogami i diademami, który stoi przed kobietą w trakcie porodu, by natychmiast pożreć jej dziecko. Jest to dosyć popularna wizja, pełna jednak symboliki. Według mojej interpretacji smok ma reprezentować siły zła, kobieta lud Boży, zaś dziecko Mesjasza. Symboliczne pożarcie oznacza próby przeciągnięcia dorastającego Zbawiciela na ciemną stronę, co uczyniłoby go natychmiast antychrystem. Czy to jednak oznacza, że nie możemy potraktować tej wizji dosłownie? Otóż możemy. Wnętrze stajenki. Maryja właśnie powołuje na świat Zbawiciela. Zaś niebiańskie światło okrywa święte miejsce, by oznajmić narodziny Syna Bożego. Lecz co jeśli jedynie odwraca uwagę od ukrywającej się w ciemności bestii, którą Archanioł Michał wraz z objawiającym się chwilę wcześniej Gabrielem próbują powstrzymać. Szykuje się ona do pożarcia tego, który przyniósł nam światło. Światło mające ogrzać ludzkie serca, by nie zauważyli, jak przerażająca istota ukrywa się poza mocą naszych oczu. Smoki towarzyszą nam w niepoliczalnej ilości dzieł kultury, zaś w religiach wzięły się one od bogów egipskich, powiązanych z krokodylami i jaszczurami. Nic dziwnego, jest to reprezentacja pogańskich bóstw, które prowadzą ludzkość z dala od wiary, oraz od węża powiązanego z pierwszym grzechem. Zebrane to i odziane w bardziej upiorną formę daje nam smoka, jak i odpowiedź na pytanie z pierwszych sekund odcinka. Pogańskie bóstwo, którymi w większości okazywały się demony, jak na przykład Lewiatan, księżna piekieł, której postać miała objawiać się jako morski potwór, do złudzenia przypominająca smoka, jak i węża. A właśnie, wąż. Do tego istota często utożsamiana z diabłem. Cóż, jeśli smok miałby faktycznie istnieć, byłby nim najprawdopodobniej Samael, wąż Edenu oraz upadły anioł śmierci. Jeśli chcecie dowiedzieć się o nim więcej, zachęcam do zajrzenia w link w komentarzu. Miłego wieczoru.